Czyli podsumowując, mówimy rodzimowierstwo, a nie poganie. <laughs>
Teraz, czym jest religia naturalna?
Aha, no właśnie, tak, bo teraz ja tutaj zapomniałem o drugiej części pytania, czyli czym jest rodzimowierstwo? No w największym skrócie rodzimowierstwo jest to religia, która nawiązuje, czy czerpie inspirację, albo jak niektórzy mówią, kontynuuje tę religię, która była wyznawana przez Słowian przed nadejściem chrześcijaństwa. Tu użyłeś takiego określenia, że jest to religia naturalna. Tak często się określa rodzimowierstwo, ale też inne religie naturalne. Co to znaczy? Religia naturalna jest czymś, co często tu wyjaśnia się w opozycji do tak zwanych religii objawionych albo religii księgi. Tak jak chrześcijaństwo, islam, judaizm. Tam, gdzie mamy jakąś hierofanię, objawienie, objawia się jakaś istota boska i jakiemuś prorokowi najczęściej przekazuje pewne przesłanie, często w postaci właśnie jakichś tablic kamiennych, czy księgi, czy czegoś. No więc tutaj tego nie ma. Nie ma takiej hierofanii i nie ma tej księgi, tego przekazu. Jeżeli pytamy rodzimowierców, co często robiłem, o tę kwestię, to czasami pada taka odpowiedź, że naszą świętą księgą jest natura. Czyli religie naturalne, w tym rodzimowierstwo, ono charakteryzują się tym, że pewne prawdy wiary są jakby konsekwencją obserwowania natury i różnych zjawisk przyrody. I z tego, jakby to powiedzieć, wyinterpretowujemy to na przykład jacy są bogowie, czy jakie obrzędy powinniśmy praktykować, no czy jeszcze inne zasady wiary, czyli obserwacja natury. I w tym sensie natura jest tutaj źródłem religii, tak można by powiedzieć. Ale też podlega w pewnym zakresie podlega sakralizacji, czyli powiedzmy pewne zjawiska przyrody, jak nie wiem, wiatr czy burza, mogą być postrzegane jako objaw działania pewnych sił boskich.